Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie odpowiemy na pytanie, które nurtuje wielu z Was. Kiedy dokładnie przypada pełnia Księżyca w marcu 2019 roku? Oprócz daty przyjrzymy się również innym ciekawym aspektom tego zjawiska. Dowiecie się, o której godzinie Księżyc będzie w pełni, a także jak będzie wyglądał na niebie. Dodatkowo podzielę się z Wami kilkoma ciekawostkami na temat pełni Księżyca w marcu, które być może Was zaskocza. Zapraszam do oglądania. Pełnia Księżyca w marcu 2019 roku przypada na 21 marca. To wyjątkowa data, ponieważ tego dnia wypada również równonoc wiosenna. Oznacza to, że dzień i noc będą miały taka sama długość, a wiosna oficjalnie zawita na półkuli północnej. Pełnia Księżyca rozpocznie się o godzinie 16:43 czasu polskiego. Oznacza to, że Księżyc będzie w pełni widoczny na niebie przez całą noc. Najlepiej obserwować go w godzinach wieczornych, kiedy będzie znajdował się wysoko na niebie. Pełnia Księżyca w marcu 2019 roku będzie wyjątkowo jasna. To dlatego, że Księżyc znajdzie się w perygeum, czyli punkcie swojej orbity najbliższym Ziemi. Oznacza to, że Księżyc będzie wyglądał na większy i jaśniejszy niż zwykle. Pełnia Księżyca w marcu 2019 roku to doskonała okazja do obserwacji nocnego nieba. Warto wybrać się na spacer lub obserwować Księżyc z balkonu. Można również skorzystać z okazji, aby zrobić kilka pięknych zdjęć. Pełnia Księżyca w marcu 2019 roku to również czas, kiedy wiele osób odczuwa silniejsze emocje. Warto być świadomym tego wpływu i starać się zachować spokój i równowagę. Pełnia Księżyca w marcu 2019 roku to wyjątkowe wydarzenie, którego nie można przegapić. Warto zarezerwować sobie czas na obserwację nocnego nieba i cieszyć się pięknem tego zjawiska. Pełnia Księżyca to faza Księżyca, w której cała jego tarcza jest oświetlona przez Słońce. Ziemia znajduje się wtedy pomiędzy Słońcem a Księżycem, a promienie słoneczne padają na Księżyc pod kątem prostym. Pełnia Księżyca występuje średnio co 29,5 dnia. Pełnia Księżyca ma wpływ na wiele aspektów przyrody. Na przykład podczas pełni Księżyca przypływy są wyższe, a zwierzęta morskie są bardziej aktywne. Pełnia Księżyca może również wpływać na wzrost roślin. Niektórzy ludzie wierzą, że pełnia Księżyca może wpływać na ludzkie zachowanie. Na przykład niektóre badania sugerują, że podczas pełni Księżyca ludzie są bardziej skłonni do popełniania przestępstw lub doznawania wypadków. Inne badania sugerują, że pełnia Księżyca może wpływać na jakość snu. Pełnia Księżyca w marcu 2019 roku przypada na 21 marca. Pełnia rozpocznie się o godzinie 16:43 czasu polskiego i potrwa do godziny 23:59 czasu polskiego. Pełnia Księżyca może być dobrym czasem na porządki w domu.
Możesz również wykorzystać ten czas na zaplanowanie budżetu i wydatków. Pełnia księżyca może być dobrym czasem na sadzenie i przesadzanie roślin. Możesz również wykorzystać ten czas na nawożenie i podlewanie ogrodu.